Jedni na grzybach, inni zjarani, trzeci już ledwo ciągnie powietrze. Domki zapchane, a w każdym ktoś szepcze: jeszcze jeden sezon i milknie na zawsze. Dni coraz krótsze, noc jakby dłuższa niż w Polsce. Człowiek jedzie siłą rozpędu, jakby ktoś zakleił mu oczy pyłem z taśmy. Holandia to nasz obóz pracy, tylko nieliczni wracają do domu, reszta zostaje w ziemi. Cała wypłata przepita albo przegrana, rodzina czeka, ale już nie odbiera. A ty w clean roomie wchodzisz do wora i nagle serce staje. 32 lata, zawał na sortowni. Holandia nie wciąga powoli, ona po prostu nie wypuszcza. Przyjechałeś na lato, a zostaniesz na zawsze, bo nie ma już powrotu. Magazyn, szklarnia, utrzymanie ruchu, sortownia jabłek. Tu nikt nie pyta, kim jesteś, tu liczy się tylko, czy przyjdziesz na zmianę. Jedni uciekli przed wyrokiem, alimentami, policją, drudzy przed samym sobą i tak samo nie wrócą. Heineken zimny, miks na kilka dni, a potem karetka pod Lidlem, zatrzymanie krążenia, brak dokumentów, a potem przychodzi zmiana, której już nie ma kto odebrać. Cała wypłata przepita albo poszła na czyn za grób w rowie przy autostradzie A2. W worze robisz jak w piekle i tylko pył w płucach przypomina, że jeszcze oddychasz. Na kredyt holenderskie lato, holenderski deszcz, holenderski zawał, holenderska trumna. Tylko nieliczni wracają do domu, reszta znika z listy obecności. Lata lecą, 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 jak kartony na taśmie bez końca. Człowiek niby miał tu zarobić, a zarobił tylko datę na nagrobku w obcym języku. Tam, gdzie sowa patrzy w oczy, widzi jedynie kolejne nazwisko do skreślenia. Holandia nie czeka, Holandia nie żałuje, Holandia tylko sprawdza listę obecności i skreśla tych, którzy nie wrócą. Jedni na grzybach, inni zjarani, trzeci już w czarnej folii na pace wana. Clean room, wózki, pot i taśma. I nagle cisza, bo ktoś nie wstał na szóstą, w domu dzwonią.
Kiedy wróci?
Nikt nie odbiera.
Holandia nie mruga.
Holandia tylko drukuje nową listę obecności. Następny sezon zaczyna się o 6:00. Taśma rusza, obóz trwa, koniec.